Siemanko, z tej strony człowiek lamaYT. Dzisiaj nowy odcinek, jak pokazuję wam, jak montuję filmy moje. No. Dobra. Dobra, mam taką aplikację Watch Video Editor i się ładuje nasz projekt. Ja sobie tutaj zrobiłem, dobra, przykładowo zabierzemy ten filmik. I tu na przykład jest. No. Czekajcie. Jeśli ja chcę zrobić tak, że chcę mieć najpierw jakieś wycinki z filmów, na przykład chcę zrobić swoje intro, to klikam najpierw to, później to. I dwa filmy. I dwa filmy się ładują z tym. Jak klikam to, sobie wybieram, czy chcę uciąć jakiś moment, to sobie mogę puścić. Na przykład tego momentu nie chcę. To tego. O. O. I sobie robię tak i okej, tak.
Mama robi
Eee, montażysta, nagrywam.
Kamil! Wiesz ty co, usunęłeś mi YouTube.
Nie, nie, nie. Posłuchajcie. Nie.
Jak ty mogłeś?
Jezu, ja pokazuję, jak montować filmiki. Montażystkę.
Jak ty mogłeś?
Dobra, chcecie tutaj
No pytam się, jak ty mogłeś?
jakiegoś muzykę sobie puścić. Tu jakiś pro trzeba mieć.
Wiesz ty co?
Faworyty. To faworyty. Dobra, to niepotrzebne faworyty jest My Music. Dobra. Tu sobie można swoją puścić muzykę, ale nie wiem, czy macie. O!
Pomocy, jestem zmuszona do montowania filmu.
Tu nie, ja nie umiem nawet montować, więc nie wiem, czy ona wygląda. <laughs> Dobrze, tutaj sobie. No i gdzie? Filter, jak to pisze, nie? Możecie sobie wybrać, jaki chcecie. Na przykład taki. O. I taki zielony jest ładny. Efekt.
To chyba nie będzie nikomu potrzebne. I tekst, o, tekst. Na przykład można tu napisać gówno. Dobra. I od jakiego momentu tutaj te niebieskie to sobie można ustawić, od jakiego momentu to sobie można puścić nawet w takim momencie się chce. Na przykład chcę w takim momencie to robię tu i tu ucinam.
To mocne.
I tak. Jest i wygląda to tak. I gówno, no to jest subskrybuj, napis. Jak chcecie sobie jakąś minkę, to tu możecie swoją, tutaj kreator i swoje tutaj są rzeczy. I emoji.
Dobra.
Ja pokazuję, jak montować filmiki, więc chyba to nie jest źle. I tutaj pokazuję, i tu sobie możecie dodać, niestety tu nie ma przycisku, że chcecie zasubskrybować, tylko jest, że łapka w górę, dobra, tak. Zabieramy sobie na przykład tutaj i chcemy ją. I kiedy, i do ilu minut ją chcemy, tutaj sobie zabieramy. Albo sekund. To montowanie jest łatwe na komórkę, ja na to... Taka łapka.
Nawet ja umiem.
Taka łapka w górę. Dobra, i to. I spec, jakiej chcecie. Tu jest 1,4, to jest zwykła prędkość. To nie jest potrzebne, bo wy chcecie normalnie. Rekord. Tu na przykład jak, jeśli wam się coś pomyliło złego, to tutaj tu leci muzyczka, to wy możecie powiedzieć coś, nie wiem, patrzcie. O, nagrywam, nie mogę. To mi przykro, możecie powiedzieć sobie i coś i tak. I rolatę. I flip, co to? Flip, czyli do góry nogami. Znaczy do góry nogami. Dobra. I tu. I to jest cała porada. I to chyba na tyle, a żeby zrobić już ile nagrywam? 5 minut. Żeby zrobić sobie intro, to sobie jeszcze wpiszcie w Google Intro Maker i tutaj wam pokazuję.
Intromaker.
Intro Maker.
Intromaker.
Intro Maker. I się ładuje. I się ładuje.
Ładuję.
Nie wiem, czemu tu jesteś. Za mało ci płacę. A, zapomniałem, ja ci nic nie płacę.
No, patrzcie, jaka biedna. Jeśli chcecie ją wspomóc, zadzwońcie pod numer 909 919 19. Każda złotówka się liczy. Uzbierz. Dobra, tutaj sobie można wybrać jakiś klip.
Zbieramy dużo pieniędzy na montażystkę.
Jakiś klip, można sobie...
W końcu mi będą płacić.
Tu jakiś zwykły klip, na przykład chcecie taki, to sobie klikacie i chcecie w 1000 OP. Niektóre są zamknięte, to trzeba mieć pro, ale to chyba nie. 485 to już wystarczy. I już to macie i klikacie wtedy w to. I to już macie, nie? Piękne intro. I tutaj możecie sobie dodać jakieś napisy. Tutaj na przykład, nie wiem co chcecie napisać. Nie wiem, napiszę byle co. I klikacie OK, i możecie sobie ustawić tutaj, gdzie chcecie, żeby było to napisane. I klikacie gotowe, płatny klikacie. I tu tak samo z tym. Tak samo z tym. A tutaj możecie zmieniać, kiedy ma być to. Możecie tak automatycznie. Chcecie sobie jakiś, klikacie tutaj i byle gdzie. I na przykład chcecie muzykę sobie dodać. Intro klikacie i tutaj sobie można pobrać. Klikacie T, Dizzy, nie wiem. Na przykład
Wróciłam!
i na przykład chcecie to, to klik, nie wiem. To chcecie to, bo to chcecie to, to klikacie takie pobranie i już zostało pobrane i doda, i klikacie dodaj, doda i od samego początku. Widzicie? I klikacie, jeśli mówicie, że to już wam odpowiada, klikacie znaczek OK, klikacie bezpłatny i już to jest zapisane.
Dostałam czek, ale nie od ciebie.
Dobra, to chyba było dzisiaj na tyle. Moja montażystka. Nie wiem, czy dziś... Życzę wam miłego Sylwestra, nie wiem, czy ten film...
Bez montażystki? Jak to bez montażystki? Montażystka to
Montażystka, która nigdy mi nie montuje filmu, nie? Ty jesteś najlepszą montażystką na świecie. Dobra, ja wam mówię, Nikola, montażystka, teraz, nie? Zamontujesz to, nie? Pamiętaj.
Co ja? Ja nie.
No to czemu jesteś montażystką, jak
Nie mogę.
nie umiesz montować, a po pierwsze, chcesz być montażystką. To sobie obejrzysz mój poradnik. <laughs> Dobra, siema, życzę wam wesołego Sylwestra.
Nie ma składników. Hejderem.
Gramy jakiś film, może kiedyś będą na moim kanale.